Częstotliwość jej zmian zdjęcia profilowego na portalu społecznościowym pokazuje jej poziom desperacji. Niektórzy myślą sobie, że dziewczyny nie są desperatkami. No to ja ci powiem, człowieku, że jest masa desperatek. I może tego nie widać gdzieś tam, jak dziewczyny są młode, ale później, później to już, człowieku, praktycznie co druga, która nie ma faceta, to już jest taka desperatka, że chwyta się wszystkiego, chwyta się wszystkiego, no nie? No tak jak mówię, im starsza dziewczyna, tym łatwiej gdzieś tam ją e, zawsze ogarnąć, no nie? I wracając do e, tematu. Uważam, że jeśli spotykasz się z dziewczyną, jesteś w związku, w relacji, to jeśli widzisz, że twoja panienka przykładowo na początku, jak ją poznałeś, w ogóle nie zmieniała żadnych zdjęć na portalu społecznościowym, a nagle gdzieś po miesiącu, po dwóch, nagle widzisz, że co tydzień wrzuca nowe zdjęcie, no to ja już ci powiem tak, pakuj się, <laughs> bo ta relacja powoli, no, się kończy. Dziewczyna już po prostu szuka, szuka innych opcji, no i po prostu zachęca facetów do siebie, bo gdy dziewczyna jest szczęśliwa, no to zazwyczaj ma totalnie te portale e, gdzieś. Naprawdę. Ma te portale totalnie gdzieś. Wiadomo, trafi się wyjątek od reguły, w którym dziewczyna ma totalnie te portale gdzieś i gdzieś tam na boku sobie kogoś wypatruje. Czyli no, może obejrzeć ten e, podcaścik. No i wtedy, aha, dobra, no to nie będę tak robiła, no bo teraz wszyscy będą wiedzieli, że jak wrzucam zdjęcie, no to szukam następnego, no nie? I nie chcę, żeby gdzieś tam mnie przejrzeli. No ale jak wiemy, dziewczyną kierują emocje i ona może to posłuchać nawet, a i tak zrobi swoje. No po prostu emocjonalnie już y, nic nie czuje do tego faceta, no i jest z nim, no bo przykładowo dla seksu, nie? No, y, mając do wyboru wibrator albo faceta, no to dziewczyna wybierze, no, faceta, nawet gdzieś tam słabszej jakości relacja, no to jest zawsze lepszy seks niż jakaś maszyna. No nie, więc ona już sobie gdzieś tam Szuka innego gościa, a ty gdzieś tam nieświadomie e, grasz w gry i przestałeś gdzieś tam podrywać dziewczyny, no i później obudzisz się z ręką w nocniku i będzie płacz, no nie, że jak to, przecież byłem taki dobry, taki super i mnie zostawiła, no ale ja ci powiem tak, każda dziewczyna jak coś robi, to po niej to widać, każdą dziewczynę zdradzają emocje, no każdą, tylko faceci po prostu są ślepi i większość facetów zadaje gdzieś tam pytanie dziewczynie: dlaczego zmieniasz te profilowe tak często? No i ona ci walnie jakąś iluzję, no bo wiesz, teraz wszystkie dziewczyny zmieniają, jest taka akcja, no nie? Pokaż się ładniejsza, no i zmieniamy, albo no Mariolka zmieniła, no to ja nie chcę być gorsza. No i ona ci po prostu e, poleci takimi iluzjami, że ty aha, no to spoko, no nie? I jeszcze ci powie, no ale ty dałbyś mi lajka, no nie, no czekam na złotego lajka, żebyś mi polajkował, bo twój lajk jest dla mnie najważniejszy, no nie, no i gdzieś tam ty, no już daję, no nie. No i po prostu wpadłeś w iluzję laski, a laska gdzieś tam dalej działa. Jeśli byłoby tak, że przykładowo laska byłaby mega e, doświadczona, no to ona by sobie założyła jakieś inne konto, o którym ty byś nie wiedział i by sobie tam działała. No nie? Naprawdę. I to jest sytuacja związkowa, no nie? Ale no dużo dziewczyn wolnych tak samo robi. Gdy dziewczyna nie ma faceta, no to zazwyczaj jej intensywność gdzieś tam zmieniania zdjęć pokazuje, na jakim etapie gdzieś tam jest, no nie? I po prostu ona to gdzieś tam zmienia, no może by gdzieś tam ktoś do niej napisał i gwarantuję wam, że jak dziewczyna zmienia zdjęcie, to zaraz ktoś do niej pisze, no nie, fajne zdjęcie, gdzieś tam przyciąga, przyciąga desperatów, desperat przyciąga desperatów, no nie? Się przyciągają, no nie? A z tego wiadomo wychodzi to co zwykle, czyli powrót gdzieś tam do tego, że pójdą, spotkają się, on nie będzie dla niej atrakcyjny, ona gdzieś tam dalej będzie szukała i koniec końców zazwyczaj odezwie się do tego dupka, który gdzieś tam olał ją i no i o niego będzie walczyła, no nie, no bo tutaj gdzieś tam jest prawdziwy samiec, no ale no wiadomo też, że nie wszystkie dziewczyny mają taką możliwość, że jakiś gdzieś tam super fajny samiec do niej zagada, no nie, no po prostu są przeciętne, a jak wiemy, e, gościu, który ogarnia dużo lasek, nie będzie do przeciętnych podchodził, no nie, nie będzie e, podchodził do sortu drugiej kategorii, no nie. Naprawdę, więc na pomoc takim dziewczynom przychodzą gdzieś tam te portale, no i można to widzieć, no nie.
Także no, jeśli siedzisz w tym, no to możesz to zobaczyć, no nie? No i ja na przykład, jak byłem młodszy, gdzieś tam widziałem, że laska często profilowe zmienia, to wystarczyło gdzieś tam w szkole do niej zagadać. Hej. I tyle, już wiedziałem, że jest moja, wiecie dlaczego? Bo widzę, że jej co chwilę zmienia zdjęcia, no nie? Czyli już widzę, że e, powoli wiosna idzie, no i laska już gdzieś tam szuka, no nie? Naprawdę. Po prostu ja, jak człowiek wszystko widzi, no nie? To to uwierzcie mi, że dziewczyna go nigdy nie zaskoczy. Rzadko, no nie? Rzadko, naprawdę. To jeśli mnie zaskakuje dziewczyna, no to, to miałem tą dziewczynę totalnie gdzieś, no nie? I wtedy dałem się zaskoczyć, no nie? Ale to rzadko, no nie? Znaczy zaskakują mnie dziewczyny, <laughs> którymi nie jestem zainteresowany, no nie? Wziąłem numer, e, nie zadzwoniłem, ona to sama się odezwała, no. Więc e, takie mnie zaskakują, no nie? Ale tak, to ja wszystko widzę, no nie? Naprawdę. I to też możesz fajnie gdzieś tam kontrolować, to nie? Bo jeśli na przykład dziewczyna jest z tobą szczęśliwa, no to powiem ci szczerze, jeśli nic nie wrzuca, no to wow, fajnie, fajnie rozgrywasz, no nie? Czyli o, jest dobrze, jest dobrze, działa i tak dalej, no nie? No ale zobaczysz, że jak dojdzie do jakiejś kłótni, nie będziesz umiał nad tym zapanować, no to zobaczysz, że zaraz dziewczyna będzie się malowała, e, zaraz będzie gdzieś tam nowe zdjęcie wrzuci, tak niby przypadkiem, no nie? No ale nic nie ma gdzieś tam przypadkiem e, w relacjach z dziewczynami, naprawdę. Także no musisz mieć oczy szeroko otwarte. Ja ogólnie mam totalnie olewkę na te e, portale, no nie? Po prostu ja już nawet nie muszę gdzieś tam e, wchodzić, zaglądać, bo ja po dziewczynie widzę, że coś jest nie tak, no nie, naprawdę. E, jeśli dziewczyna na przykład zawsze chciała się stukać, była niewyżyta i nagle gdzieś tam ci mówi, że ją głowa boli, no to ja już wiem, że coś jest nie tak, no i trzeba zrobić trzęsienie ziemi, no nie? Czyli po prostu dobra, nara, koniec spotkania, arrivederci. No nie? No jak to, ale no tylko powiedziałem, że mi głowa boli, no dobra, ja zaraz wypiję herbatę, zaraz mnie przestanie, no nie denerwuj się, no chodź tu, no nie, no i krótko, problem rozwiązany, no nie, naprawdę. Ale jak przykładowo gdzieś tam masz te portale swoje, no to, to jest taka właśnie rada, no nie. I też jak widzisz, że dziewczyna często zmienia zdjęcie, to nie, nie pisz do niej, nie pisz do niej. Jeśli ją gdzieś tam znasz z widzenia, to zagadaj. Uwierz mi, że e, najłatwiej będzie ci na żywo zawsze. Najłatwiej, najwięcej gdzieś tam e, zbudujesz i gwarantuję ci, że Spotka się z tobą, jak dobrze wszystko e, nakręcisz, no nie? Naprawdę. I czasem jak gdzieś tam słyszę, że mm, ktoś mi mówi, no ona lubi zmieniać zdjęcia, ona lubi tak zmieniać zdjęcia i przychodzi do mnie za pół roku, słuchaj, zostawiła mnie. No, no i lubi, lubiała zmieniać zdjęcia, a teraz sobie e, z kimś innym jest i już nie zmienia, no nie? No, wielu facetów też jest tak, że są mądrzejsi zawsze. Są mądrzejsi, no i wychodzą zawsze na tym jak Zabłocki na mydle. Także, no, musisz się nauczyć czytać dziewczyny. Jeśli się tego nauczysz, no to gwarantuję ci, że nie będziesz miał problemu, bo zawsze będziesz o krok przed dziewczyną, bo dziewczyny zawsze zdradzają emocje. Zawsze, rozumiesz? Zawsze, tak jest stworzona, że nie potrafi tego gdzieś tam w sobie tłumić. Czasem jest tak, że dziewczyna pójdzie, prześpi się z jakimś facetem przez przypadek, bo po prostu, no i po prostu ona powie ci, że musi u koleżanki nocować, bo coś jest, bo ona musi to przerobić, rozumiesz? Ona po prostu nie jest w stanie ci spojrzeć w oczy. Gdy do dziewczyny zagada facet na ulicy, no to też gdzieś tam, no to będzie po niej widać przez krótką chwilę gdzieś tam. Będzie myślała. Naprawdę. Także, no mówię, to jest jedna z tych wskazówek. I oczywiście da się to naprawić, no nie? Jeśli widzisz, że dziewczyna gdzieś tam zmienia te zdjęcia, no to po prostu musisz zatrząść ziemią, no i wtedy się ogarnie, no nie? Bo a jeśli nic nie zrobisz, no to zrobi to ktoś inny. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj.